Cześć, z tej strony Dawid.
I Dominika z Shopera. Skoro oglądasz to nagranie, to pewnie zastanawiałeś się, w jaki sposób możesz szybko wypromować swój sklep internetowy.
Muszę Ci powiedzieć, że to nagranie jest dokładnie tym, czego potrzebujesz. Dziś pokażemy Ci 6 prostych i podstawowych kroków z obszaru marketingu internetowego, które pomogą Ci w promocji Twojego sklepu internetowego. Jesteś gotów?
Zaczynajmy! Krok pierwszy. Wybierz dobrą domenę. Krok pierwszy to podstawa. Twoja domena. Musi być krótka, łatwa do zapamiętania i najlepiej odzwierciedlać to, co sprzedajesz. To jak wizytówka Twojego biznesu w internecie. Więc wybierz mądrze. Pewnie zadajesz sobie pytanie, co należy wziąć pod uwagę, wybierając domenę. Przede wszystkim zwróć uwagę, czy domena jest łatwa do zapamiętania, czy odróżnia się od konkurencji i nawiązuje do Twojego biznesu. Pamiętaj, im prościej, tym lepiej.
Krok drugi. Postaw na atrakcyjny wygląd. Kolejny krok to design. Użytkownicy kochają ładne i proste w obsłudze sklepy internetowe. Pamiętaj o responsywności. Twój sklep musi świetnie wyglądać na każdym urządzeniu, zwłaszcza na urządzeniach mobilnych. Obecnie większość ruchu na stronach sklepów pochodzi właśnie ze smartfonów. Atrakcyjny wygląd to więcej klientów, dłuższy czas spędzony na stronie i co najważniejsze, więcej zakupów dokonywanych przez Twoich klientów. Zwróć uwagę na zdjęcia Twojego asortymentu i czy odróżniają się od konkurencji. Pamiętaj o wideo produktowym, które ciągle rośnie w siłę. W Shoperze możesz bez problemu zmieścić takie wideo na swoich kartach produktu. Jeżeli zastanawiasz się, jak to zrobić, możesz do nas napisać albo zadzwonić i wytłumaczymy Ci, jak wdrożyć takie rozwiązanie. A tak przy okazji, rozwinięcie każdego z dzisiejszych punktów, o których opowiadamy, znajdziesz w naszym e-booku. W opisie filmu zostawiamy dla Ciebie link do pobrania i życzymy Ci miłej lektury.
Krok trzeci. Opisz ładnie produkty. Opisuj swoje produkty tak, jakbyś opowiadał o nich przyjacielowi. Szczegółowe, przyciągające uwagę nazwy produktów, opisy i wysokiej jakości zdjęcia to klucz do serc klientów. Opisz dokładnie wszystkie atrybuty, takie jak na przykład kolor, rozmiar czy materiał, z jakiego wykonany jest produkt.
Krok czwarty. Zadbaj o pozycję w Google. Obecnie praktycznie wszyscy szukamy produktów, które chcemy zakupić w wyszukiwarkach, takich jak na przykład Google. Wpisujemy nazwę produktu, jego rozmiar czy kolor. Naszym oczom okazuje się potężna lista różnych ofert i pozycji, ale najczęściej skupiamy się na pierwszych kilku wynikach wyszukiwania i nie scrollujemy strony niżej. Dlatego też SEO, czyli optymalizacja pod wyszukiwarki, to Twój najlepszy przyjaciel. Używaj odpowiednich słów kluczowych, optymalizuj metatagi i dbaj o linki zewnętrzne. Takie działanie po pewnym czasie pozwoli być Ci na szczycie w wyszukiwarce. Dzięki temu pozyskasz nowych klientów i zwiększysz swoją sprzedaż.
Krok piąty. Podbij Facebooka.
Myślę, że nie muszę Ci tłumaczyć, że media społecznościowe w dzisiejszych czasach to skarb i skarbnica wiedzy o Twoich klientach. To nie tylko fanpage i wrzucanie postów, ale też korzystanie z możliwości, które Facebook i Instagram oferują. Są to narzędzia, dzięki którym zdobędziesz swoją widoczność, zdobędziesz nowych klientów i co najważniejsze, zwiększysz sprzedaż. Przede wszystkim musisz pamiętać o założeniu konta reklamowego i konfiguracji piksela Facebooka. Dzięki temu do Twojej dyspozycji będzie potężne narzędzie reklamowe i analityczne. Nie zostaje Ci nic innego jak uruchomienie pierwszych kampanii reklamowych i zwiększenie sprzedaży Twoich produktów. Aby w pełni wykorzystać potencjał platformy reklamowej Meta, możesz skorzystać z pomocy specjalistów Shoper, którzy krok po kroku skonfigurują, uruchomią i zoptymalizują Twoje kampanie reklamowe.
Krok szósty. Zapisz się w pamięci klientów. To już ostatni krok, ale również ważny jak pozostałe. Twórz wartościowe treści nie tylko o produktach. Postaw na blog, poradniki czy live'y z klientami. Pokaż, że jesteś ekspertem w swojej dziedzinie. Nie bój się pokazywać swojej twarzy. To pozwoli zbudować autentyczność i skojarzenie z Twoją marką. Możesz stworzyć newsletter i wykorzystywać go do dystrybucji wartościowych treści poprzez email marketing. Pamiętaj, takie działania nie wymagają wielkich budżetów, a proste wideoklipy możesz nagrać za pomocą telefonu i rzucić je na media społecznościowe. Zwróć uwagę również na takie elementy jak pakowanie produktów, personalizacja zamówień i dołączanie małych upominków. Zadbaj o swoich klientów i wejdź z nimi w dialog, budując lojalność i sprawiając, że już wkrótce do Ciebie wrócą.
To wszystko. 6 kroków do sukcesu Twojego sklepu internetowego. Wdrażaj je krok po kroku, a zobaczysz efekty.
Pamiętaj, że każdy z punktów rozwinęliśmy w naszym e-booku, który możesz pobrać, klikając link w opisie tego wideo.
Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych poradnikach.